Stowarzyszenie powstało na cześć Krystyny Bochenek, która zginęła w katastrofie smoleńskiej i była też osobą bardzo, która ludziom pomagała i wspierała ich charytatywnie. Dlatego nasze stowarzyszenie również przyjęło tą ideę i pomaga osobom starszym, dzieciom, osobom niepełnosprawnym.
Jadą narty, sanki i rzucają śnieżki, roześmiane, rozbawione zjeżdżają z góreczki i tylko mróz to szczypie w nosy, to szczypie w uszy, szrotem ubrał drzewa krzewy. Zima, zimowy nastał czas, zima, zimowy nastał czas, zima, dzwoneczki wołają nas.
Przede wszystkim pierwszą taką imprezą charytatywną, która jest naszym takim corocznym hitem, to jest Nie zapomnij o mnie, gdzie zbieramy środki na potrzeby dzieci, które potrzebują na wyjazd, powiedzmy, integracyjny, dla osób starszych, na lekarstwa. Oprócz tego robimy również imprezy dla dzieci, tak jak dzisiejsza impreza mikołajkowa. No i również wyjazdy integracyjne osobami starszymi.
Ze śniegowej chmurki puszek pada biały. Hej, na saneczkach z górki będziemy zjeżdżali. Hej, na saneczkach z górki będziemy zjeżdżali. Śnieg otulił drzewa i przysypał drogi. Czapeczki włożyć trzeba, bo mróz bardzo srogi. Czapeczki włożyć trzeba, bo mróz bardzo srogi. Pędzą, pędzą sanie z świętym Mikołajem. Hej, zaraz z nami będzie i tu pozostanie. Hej, zaraz z nami będzie i tu pozostanie.
Wspomaga, wspomagamy organizacje Zakładowy Zakład Pielęgnacyjno-Opiekuńczy w Łaziskach, Zakład Opiekuńczy w Wyrach, jak również Dzienny Dom Pomocy, no i poszczególne osoby potrzebujące pomocy z MOPS-ów w Mikołowie. Dla nich zbieramy również żywność i dziś w tym miesiącu była akcja zbiórka żywności, gdzie mamy do przygotowania około sto paczek dla tych osób.
Jestem już, choć jechałem do was długo tak, to najpiękniej dziś wygląda świat, gdy przykrył wszystkie drogi śnieg. Aj, przykrył, przykrył. Jestem tu, bo kocham wszystkie dzieci mocno tak. Miłości waszej pełny smak, dziś wiem, że poczuć będę mógł. I chociaż w życiu pokonałem tyle najtrudniejszych dróg i czasem przyszło zgubić się, to jestem z wami teraz tu i pełny mam prezentów wór. Pełny wór, święta już, to przyszedł już na święta czas. Kolejny raz spotkamy się, gdy zaświeci pierwsza z gwiazd. Święta już, to przyszedł już na święta czas. Tutaj ciepło nam, a na dworze śnieg przykrył drogi wszystkich miast. Witam was, kochane dzieci. Witam, jest mi niezmiernie miło, że możemy się dzisiaj spotkać. Dobry wieczór. Słuchaj.
Witamy Cię, święty Mikołaju. Tak długo na Ciebie czekaliśmy, ale się bardzo cieszymy, że już jesteś.
O!
Nawet przygotowaliśmy krzesło dla Ciebie, żebyś odpoczął po dalekiej podróży.
Ale muszę powiedzieć, strasznie dalekiej podróży, a jednocześnie wyjątkowo trudnej jak na ten rok. Proszę Państwa, proszę kochanych dzieci, straszny wiatr. Moje renifery już nie mogły uciągnąć. A tak wiało, a tak wiało i sypało śniegiem, że z... myślałem, że nie zdążę. A tu przecież dzieci czekają na co? Ja nie słyszę, ja jestem już stary. Tak, na prezenty.
Pado śnieg jak gwiazdy z nieba, do wieczerzy siadać trzeba. Ojciec Pismo Święte czyto, już familio razem żyko. Trza przełomać się opłatkiem, mama z tatą, a wnuk z dziadkiem. Wszyscy wszystkim ślą życzenia, miłość nie do uwierzenia. Tyś nam to sprawił, malutki nasz Boże, w serca wlał ciepło, choć zima na dworze. Tyś nam się dzisiaj narodził na nowo, że z nami będziesz, dołeś nam słowo.